Minął siódmy tydzień od D-Day. Żeby wyrwać się z Normandii, nacieramy, by zająć Marigny. Tak zajmiemy główne drogi i ruszymy przez Francję do Paryża. Wyzwolenie jest już blisko. Razem z kumplami radzimy sobie całkiem nieźle. Nie dość dobrze dla Pearsona, ale on zawsze jest na nie. Kto wie, kotku. Może do świąt wrócę do ciebie z medalami na mojej klacie.
Myślisz, że znasz się na boksie? Gówno się znasz.
Ale najpierw musimy zająć Marigny.
Jak myślisz? Schmeling kontra LaMotta.
Schmeling znokautowałby LaMottę.
Bez jaj. Schmeling to naziol. Wyrwałbym chwasta.
Wystawili go na świecznik i nie miał wyboru.
Wszyscy mamy wybór.
Hmm, Nietzsche mówił, że ludzie dzielą się na silnych.
A, nie filozofuj, student. A ta walka Lewis kontra Robinson?
Z Lewisem z trzydziestego ósmego Robinson wygrywa bez dwóch zdań.
Hej! Kto przylazł po dokładkę?
Myśleliśmy, że poleżysz.
Jak kiedy tu banda skurczybyków chce zająć beze mnie Marigny?
Cóż, taktyka działa. Wyrobimy się na święta. Nie stoi pokaż nytę.
No dobra. Niezła, prawda?
Widziałem gorsze.
Dobrze znowu cię mieć, szeregowy.
Dobrze tu wrócić.
Dobra, chłopcy. Mamy tu wyjątkową okazję. Szansę na wyrwanie się z Normandii. Będzie ciężko. Wróg broni się między żywopłotami i mają czołgi w okolicy. Jeśli zdobędziemy i utrzymamy Marigny, to drogi będą nasze. A skoro Zussman może przyjąć scyzor na bebech i przeżyć, to mamy szansę.
As jest znowu w grze, ser.
Turner ma misję i chce nas chronić.
Ruszajmy!
Wojna mu wcale tej misji nie ułatwia.
O tak! Dowalimy im! Nie odpuszczajcie! Dobra, pierwszy pluton, ruszamy! Jazda, jazda!
Bombowce całą noc nawalały w miasto. Pewnie nie zostawiły nam wiele roboty.
Słyszałeś, co się stało Percy'emu?
Tylko tyle, że zginął.
Tak, próbował się poddać, a te sukinsyny go zastrzeliły. Ale to nie wszystko. Szkopy złapały jego oddział i zmusiły do pogrzebania ich
Czołgi ruszają!
Wolałbym, żeby mnie zastrzelili.
No dalej!
Mamy dość...
Chodź no tu, zbieramy się.
Davis chce, żebyśmy do wieczora zajęli Marigny.
Tylko ty.
Musimy zadowolić starego.
No chodź.
Hej! Taka rana goi się w osiem tygodni.
Gotowy, sierżancie. Ma pan moje słowo.
Słowo, tak? Gówno mnie to obchodzi. Jesteś już zdrowy, tak?
Jak koń, ser.
Wypruwasz sobie flaki, ale nie chcę ich oglądać.
Czołgi naprzód!
Trzymajcie się! Będzie trochę trzęsło!
Nic nowego!
Pearson chyba cię lubi.
Ha, a lwy lubią jeść mięso.
Ruchy, ruchy!
Widzę, że nieźle się trzymasz.
Ta, a co jest z tobą?
Nie możecie bawić się tak beze mnie.
Co ty, Pearson zabrania nam się bawić. Wiesz, czemu tak po tobie jeździ? Przełęcz Kasserine!
Straciłem tam najlepszych przyjaciół.
Da, przywalili mu z artykułu piętnastego i zdegradowali. Musiał grać twardziela, a jego ludzie za to zapłacili. Misję chuj strzelił. Zmasakrowali nas. Naziści nie mieli litości. Przeżyliśmy tylko dlatego, że nie zdążyli zablokować zachodniego wyjścia. Prawie wszystko straciliśmy przez tego gnoja. Turner dalej mu nie wybaczył. Tak naprawdę to on podał go do raportu. Pearson myśli, że jak będziecie wzorowym plutonem, wymarzą mu to za akt.
Tylko my na to harujemy.
Tak, wreszcie złapałeś. Dlatego nigdy się nie podda. Zabiłby, żeby mieć czyste akta.
Wiesz, za co ja bym zabił? Za porządną szamę.
Przecież właśnie jadłeś.
Ej, takie gówno się nie liczy.
Hej, zjadłoby się coś z grilla.
Nie mieli żadnych szans.
Będzie chyba bez otwartej trumny.
Ej, to jest czyjś syn.
Nie, tam to szkop.
Daniels ma rację. Nie wszyscy są źli.
Dali nam Keplera, Mozarta.
Patrzcie, studenta.
Marlene Dietrich.
O, i to już prędzej.
Nie zapomnijmy o wynalazkach. Prasie drukarskiej, mikroskopie elektronowym.
Frankfurterka.
Nie wyrobię z wami.
Słyszeliście to?
Leci w tę stronę!
Sztukasy nadlatują!
Cholera!
Mierda! Jazda z czołgów!
Złazić z drogi! Przejdziemy bokiem! Ruchy! Musimy ochraniać nasze Shermany! Słychać ostrzał przeciwlotniczy! Przejmiemy jedno z ich dział przeciwlotniczych i załatwimy te sztukasy!
K M w stodole!
Kurwa, wszyscy padli! Musimy rozwalić K M-y!
Wrogowie przed nami!
Oflankować ich od lewej i prawej! Ruchy, ruchy!
Trzech naprzód! Nie żyje! Prawdziwy snajper!
Wrogowie, przy oknach! Nie zatrzymywać się!
Wyrzucam granat!
Nie odpuszczać! Leży!
Opuszczają osłonę!
Na godzinie dwunastej! Stanemy na szyką! Na górze! Daniel! Amunicja!
Rzucam granat! Rzucam granat!
Daniel! Amunicja!
Tutaj!
Daniel! Amunicja!
Wchodzę na piętro!
Przebić się na pola! Musimy się spotkać z czołgami!
Nadchodzą ze wschodu! Próbują uciec! Teraz! Z prawej strony! Wsparcie z północnego wschodu! Skopski granat! Wynoś się stamtąd!
Rozproszyć się!
Ruchy! Odepchnijcie ich!
Wróg się przemieszcza! Całą głowę! Trafiłem go! Przeciwnik na godzinie dwunastej!
Za nimi!
Dalej wycofują się! Do przodu!
Tuż przed nami! Cel na godzinę pierwszej! Daniel, amunicja!
Lecimy, lecimy!
Łap amunicję! Daniel!
Na glebę, frycu!
Was dwóch! Związać Daniels, nie zatrzymujemy się!
Gleba!
Naprzód! Naprzód!
Więcej amunicji, ser!
Masz, Daniels!
Szkopscy żołnierze!
Mamy działo pelot! Zbliżamy się!
Te sztukasy rozwalają nasze czołgi!
Czołgi potrzebują wsparcia! Przejmiemy to działo pelot za drzewami!
Szkopy na widoku! Nie ma osłony, otworzyć ogień!
Nadchodzą z południa!
Szkopy na widoku! Mamy działo pelot! Rozwalmy tych szkopów i pomóżmy naszym czołgom!
Bierz to działo i rozwal sztukasy! Bombowce rozwalają nasze czołgi! Musimy je zdjąć!
Nadlatują!
Na drugiej! Zestrzelony!
Spada! Dobrze, strzelaj dalej!
Ten gość z radia wydaje się być wkurzony. Szkopy nie wiedzą, co się dzieje!
Leci więcej!
Na pierwszej!
Prosto w cel!
Cel zniszczony!
Nasze czołgi długo nie pociągną!
Spada!
Rozwal te sztuki! Zauważyli nas!
Walą do nas sztukasy!
Prosto w cel!
Na jedenastej, wysoko!
Zestrzelony!
Uwaga, środek!
Cel zniszczony!
To wszystko, co macie?
Jeszcze nie!
Na trzeciej! Dobry strzał, Daniels! Zestrzelony! Na pierwszej, wysoko!
Jest ich zbyt wielu!
Skup się!
Nad nami!
Wal do nich, Daniels!
To wszystkie! Dobra robota, Daniels.
Hej, to Perez!
Hej, Perez! Nic ci nie jest?
Dorwali Millsa w zasadzce, ale odgryźliśmy się. Ocalali okopali się przed nami z pakami. Musimy ich załatwić.
Dobra, Pearson, przejdź z zespołem przez sad i znajdź pozycję na wysokości. Jak osłabicie paki, poprowadzę szturm z Perezem.
Ta jest!
Daniels, Zussman, za mną idziemy!
Perez mówił coś o P A K trzydzieści osiem. Co to niby jest?
Niemieckie działa. Przeciwpancerne. Nie czytałeś odprawy?
Co mamy zrobić z działami przeciwpancernymi?
Sam się zastanawiam. To jeden z naszych. P czterdzieści siedem.
Ach, cholera! Szkoda, że nie dostałem się wcześniej do tego działa.
To nie twoja wina.
To cywile. To zbrodnia wojenna.
Co ty kurwa nie powiesz, student? Walczymy w końcu z nazistami.
Tutaj mamy punkt obserwacyjny! Wyciągnij lornetkę! To Perez i jego chłopaki. Trafią prosto w paszczę piekła! Musimy rozwalić tę obsługę paku! Otworzyć ogień!
Dwa paki w polu widzenia! Daniel, zdejmij obsługę!
Łap za karabin snajperski, Daniels! Obsługa pierwszego działa nie żyje! Została jeszcze jedna!
Przy tym paku jest jeszcze strzelec! Ostrzeliwuje nasze czołgi!
Obydwie obsługi paków załatwione, nasze czołgi ruszyły!
Pozbądźmy się reszty szwabów z okopu!
Potrzebuję wrogich pozycji!
Czysto! Uwaga! Nasze czołgi przejeżdżają przez okopy!
Kolejna pozycja wroga zaraz za żywopłotem. Schować się za czołgi!
Schowajcie się za czołgami!
Niech te Shermany się na coś przydadzą! Czołgi do ataku!
M G czterdzieści dwa!
Schowajcie się za czołgami!
Nadchodzą z północnego wschodu!
Osłońcie się czołgami!
Szkopy wybiegają z okopów!
Tuż przed nami!
Strzelec! Wal do tego gniazda M G czterdzieści dwa po prawej! Ognia!
Trafiłem go!
Zostań przy czołgach!
Czysto! Wstrzymać ogień! Wstrzymać ogień! Do przodu! Więcej Niemców za wzniesienie!
Niemcy się wycofują!
Ha, patrzcie, jak zwiewają! Tak jest, fryce! Dopadniemy was!
Nie zatrzymywać się! Nacieramy dalej!
Uwaga!
Nasz czołg oberwał! Ostrząs paków! Musimy je natychmiast zlokalizować!
Nie możemy się ruszyć, póki nie zdejmiemy tych paków! Właźcie wyżej i pozbądźcie się obsługi dział! Wszystkie czołgi stać!
Tędy, Daniels! Prędko do stodoły!
Rzucaj!
Łap! Granat szonkowy, wycofać się! Posuwamy się! Po lewej!
Granat!
Żołnierze! Daniels, podnieś karabin z lunetą i rozwal te paki! Widzę trzy paki! Wal w amunicję! Tak jest, jeszcze dwa! Daniels, tak trzymaj! Czołgi są w ruchu, musimy oczyścić okopy!
Dzięki, że mnie osłaniałeś, Daniels!
Karabin maszynowy, zejdź z widoku!
Wszystkie czołgi, ostrzał okopów! Oczyśćmy je! Pearson, zabierz tam swoich ludzi i oczyśćcie okopy!
Zrozumiałem! Wszyscy naprzód oczyśćmy te okopy!
Poddają się, trzymać ogień!
Gleba!
Ruszaj dupę!
Banda oszołomu.
Wskaż wrogów!
Nadciągają z północy!
Hej! To Turner! Nic im nie jest!
Poruczniku.
Czekajcie! Dowódca!
Dobra, słuchajcie. Atakują kompanię Charlie przy kościele. Potrzebują od nas wsparcia. Natychmiast wyślij ludzi.
Ser, jesteśmy mocno rozciągnięci.
Rozciągnijcie się bardziej.
Tak jest! Kurwa!
Rozwalimy te jeepy, ale potrzebujemy wsparcia!
Dobry plan. Perez! Pearson uda się z tobą z oddziałem.
Nie dam rady. Dostaliśmy rozkazy Collinsa. Ruszamy na zachód z jedenastym.
O, do chuja.
Naszym kończy się czas!
Jesteście zdani na siebie. Bierzcie jeepy i w drogę. Ruchy!
Dobra. Ruchy, Charlie zalewa gówno, musimy im pomóc. Ruchy! Ruchy!
Którędy do Marigny?
Tą drogą to następna wioska! Uwaga, spory zakręt, ostrożnie! Przed nami rozwidlenie! Wypatrujcie wycofujących się szkopów! Wpadną prosto na kompanię Charlie. Musimy być tam pierwsi! Lewo!
Uwaga! Daniel, przed nami szkopy! Dalej! W prawo! Gazu! Przed nami pancery! Ostrożnie! Blisko! Już niedaleko! Do dechy!
Którędy?
E! Prosto, jedź prosto! Na prawo! Ostro w prawo!
Zussman, za kierownicę! Stanę za działem!
Się robi! Wrogie dżipy! Szwabskie dżipy przed nami! Charlie na nas liczy!
Droga zablokowana!
Widzę jakąś wyrwę, trzymaj się! Żołnierze wroga dom po prawej! Prosto, rozwal go! Już niedaleko! Kompania Charlie w tamtym domu! Otoczyli dom! Leci więcej! Okrążają z lewej! Nie odpuszczaj! To wszystko, co macie? Pozbądź się reszty!
Rozstawić się przy drodze!
Jeszcze kilku!
Czysto! Zbiórka!
Musimy przestać się tak spotykać.
Chyba nie wymiękasz, Murphy.
A, dzięki za odsiecz.
To kapitan Davis wydał rozkaz. Dobra. Za późno na dalszy atak. Możecie sobie odpocząć.
Przepraszam, sierżancie? No. Czy po drugiej stronie nie czai się armia szkopów? Powinniśmy chyba znaleźć lepsze miejsce na obóz.
Jasne, szeregowy, zajmij nam pokój w Ritzu.
Ser. Po prostu się boi.
Zajmij się własnymi problemami. Na przykład swoją cholerną raną.
Nic mi nie jest, sierżancie.
Daniels, przypilnuj go. Od wroga niebezpieczniejsza jest tylko duma. Odpocznijcie! O brzasku zajmujemy Marigny!
Nie mogę uwierzyć, że znów walczę u boku Zussmana. Dość dobrze się trzyma, zwłaszcza że przeszliśmy przez mile żywopłotów. Można by pomyśleć, że Pearson da mu luzu. <laughs> Nic z tych rzeczy.